Hejka! Witajcie na tym kanale. Ogólnie w tym filmiku będzie taki vlog. Właśnie pierwszy vlog na tym kanale, który się pojawi. Pokażę wam właśnie, jak spędzam czas z moimi zwierzętami właśnie po szkole. I też jak troszkę sama spędzam czas. Pokażę wam też kilka rzeczy właśnie w różnych sklepach właśnie z moją koleżanką. A w tym czasie zachęcam was do zostawienia subskrypcji na kanale, łapki w górę, no i też możecie wejść na TikToka, który wam się tutaj gdzieś wyświetli obok misiaczka. Zawsze po szkole właśnie Astusi wymieniam wodę w miseczce. Dobra, właśnie sobie tutaj <laughs> troszkę przelałam. Nie wnikajmy, co ja właśnie teraz zrobiłam. Właśnie już wymieniłam wodę Astusi, to teraz muszę wymienić wodę misiaczkowi. Okej, misiak ma już wodę wymienioną. Właśnie zazwyczaj ogólnie jak wracam ze szkoły, to też właśnie bawię się z misiaczkiem. Patrzcie się, jakie mam prestiżowe skarpetki w pączki. Okej, ja teraz dzwonię do Julki, e, więc za chwilę się widzimy. <laughs> widzimy. Okej, Julka już idzie, ja tutaj właśnie sobie wziąłam Astusię na chwilę właśnie na ręce. Zobaczcie sobie na nią. Tutaj misiaczek. A tutaj misiaczek mój, mój słodziaczek. Ileż można na tę Julkę czekać? Czekam już na nią chyba z pięć godzin. A tutaj właśnie Astuśka sobie znowu chodzi. Jakby ktoś nie wiedział, kto to jest Julka, to Julka to jest moja koleżanka, bo może ktoś się pytać, o co mi chodzi cały czas. Takie wielkie iks de. Ogólnie biorę sobie też mój plecak, bo idę jeszcze do Rossmanna i do jakichś sklepów. No i wiadomo, jeszcze portfel z pieniędzmi. Dobra, to ja się zaraz do was odezwę. Dobra, idę już. Okej, właśnie już sobie idę na dół. Dobra, Julka nie idzie. Jak na razie. To sobie na nią chwilę poczekamy. O, dobra, idzie tam. Taka malutka. <laughs> Ogólnie to chyba zaraz pójdziemy do Rossmanna z Julką. O, to jest moje piękne imię. Oczywiście. Nie wnikajcie, dlaczego mam ręce popisane. Nasza ukochana przyjaciółka Kasia to zrobiła. Której tu nie ma z nami. Z Julką właśnie idziemy sobie do Rossmanna. Julka na rowerze, ja na hulajnodze.
Ostatnim razem było na odwrót.
No. Kto dotrwał do tego momentu, może napisać cukierek, którego Julka teraz je. Prestiżowy. Jesteśmy sobie w sklepie, czekam na windę. No nie, ale i tak wbijamy. Dobra, czekamy sobie. No.
Dobra, i jesteśmy. Jesteśmy teraz w Rossmannie. Jest dużo fajnych scrunchie. Tu są różne. Tu Kinayux z TikToka prestiżowa. Julka właśnie patrzy na jakieś szczotki. Puchata. Puchata. Tutaj są squishy. Jesteśmy sobie teraz w takim parku, właśnie tam jest fontanna, jakiś taki śmietnik. No i ogólnie chciałam wam pokazać, jak tak wszystko to wygląda. Są takie bardzo fajne miseczki dla psiaczków. Ogólnie to już wracam właśnie do domu, tylko czekam na mojego brata, bo coś tam robi. Właśnie byłam sobie w Bershce i w Sinsay'u i właśnie w Bershce sobie kupiłam spodnie i koszulkę. Jeszcze jak wrócę do, do domu, to wam dokładniej to pokażę. Okej, a tak właśnie wyglądam w tym kompleciku właśnie. No całkiem, całkiem mi się podoba. <laughs> Tak właśnie. Okej, a więc to byłoby już na tyle z tego całego vloga. Mam nadzieję, że takie filmiki vlogowe wam się podobają. Jeszcze na koniec wam tutaj chciałam pokazać Astusię, która sobie tutaj coś je. Możecie zostawić też subskrypcję. No to ja już kończę. Cześć!